Overdrying.
Przesuszenie to proces, w którym suszarka bębnowa pracuje zbyt długo, ponieważ nie wie, kiedy tkanina osiągnęła idealny poziom suchości.
Simply put, it's when your tumbler runs longer than it has to because it doesn't know when the load has reached its ideal dryness level.
W ostatnim badaniu siedemdziesiąt dziewięć procent użytkowników stwierdziło, że przesuszenie wynosi osiem minut na cykl.
In a recent survey, seventy-nine percent of commercial laundry professionals believe that on-premises laundries overdry an average of eight minutes per cycle.
UniMac policzył przeciętne koszty przesuszenia na podstawie suszarek o ładowności trzydziestu pięciu kilogramów o przeciętnych osiągach.
Based on the average performance of UniMac seventy-five pound capacity tumble dryers, that translates into eight hundred eighty-three dollars of unnecessary utility costs and an astounding four thousand eight hundred sixty-six dollars in wasted labor per year.
Dało to w sumie osiemset osiemdziesiąt trzy dolary zbędnych kosztów mediów zasilających i cztery tysiące osiemset sześćdziesiąt sześć dolarów kosztów personelu.
That's serious cash.
To ogromne wydatki, ale istnieje rozwiązanie.
But there is a solution. OptiDry Overdry Prevention Technology from UniMac.
Technologia zapobiegająca przesuszeniu, inaczej OptiDry, od firmy UniMac.
OptiDry is unique in that the lifters act as the drying sensors, creating a sensing area two hundred sixty-seven times greater than some competitors.
To unikalna technologia zastosowana w przewałach urządzenia. Powierzchnia wyczuwania jest dwieście sześćdziesiąt siedem razy większa niż w urządzeniach konkurencyjnych.
With the linens in constant contact with the sensors, OptiDry delivers the industry's most precise drying.
Dzięki stałemu kontaktowi tkanin z czujnikami, system OptiDry daje najbardziej miarodajny rezultat schnięcia.
From the sensors, the data is sent to the rotary transfer switch located directly behind the cylinder.
Z czujników sygnał trafia do przełącznika obrotowego zlokalizowanego tuż za bębnem.
This maintenance-free design is unique to the industry.
Ta bezobsługowa konstrukcja jest jedyna w swoim rodzaju.
The information is then sent to the control.
Następnie informacja trafia do mikroprocesora, który decyduje, czy został osiągnięty idealny poziom suchości i maszyna zatrzymuje się automatycznie.
If the load has reached the desired dryness level, the machine stops automatically, preventing your staff from having to make any judgment calls.
Dzięki temu pracownik nie musi podejmować samodzielnej decyzji.
Drying time, temperature levels, and other load data is recorded and compiled in a simple report.
Czas schnięcia, temperatura i inne dane są zapisywane w formie prostego raportu.
In just sixty seconds, a manager will know whether or not their laundry is running at an optimal level.
Wystarczy sześćdziesiąt sekund i operator jest w stanie stwierdzić, czy maszyna pracuje na optymalnym poziomie.
Operating your machine is easy too.
Obsługa jest również prosta.
Everything you need is on one easy-to-operate screen.
Wszystko, czego potrzebujesz, masz na wyświetlaczu. Dostosuj czas, temperaturę oraz nazwę cyklu lub wybierz inne opcje.
Customize your time, temperature, and cycle name, or choose from many other customizable options.
A teraz najważniejsza kwestia.
Now to the important question.
Co Tobie daje technologia zapobiegająca przesuszeniu?
What does overdry prevention technology mean for you?
Oznacza to oszczędności na mediach, co przekłada się na jeszcze większe zyski, kiedy odliczysz od tego koszty siły roboczej.
It means savings from reduced gas consumption. But those savings get even greater when you add the dollars gained by more efficient use of labor.
To nie wszystko. Kiedy bielizna uzyska swój idealny poziom wysuszenia, przedłuża się w ten sposób żywotność tkanin, a co za tym idzie, opóźnia konieczność wymiany na nowe.
And we're not done yet. When you stop each load exactly when it's dry, you'll extend linen life and reduce replacement costs.
Dla tkanin to w trzydziestu jeden procentach mniejsza utrata włókien.
Maximized efficiency, reduced energy costs, reduced labor costs, longer linen life, optimal savings.
Maksymalna wydajność, zmniejszenie zużycia energii i kosztów siły roboczej, dłuższa żywotność tkanin, optymalne oszczędności. OptiDry.
OptiDry.
Dokładność jak żadna inna. Wydajność jak nigdy wcześniej.